Już w najbliższy weekend do Końskowoli zjadą się ogrodnicy, rolnicy i szkółkarze całego regionu. Władze gminy już po raz 25. zapraszają do uczestnictwa w Święcie Róż. Wiele atrakcji będzie czekało na chętnych już w sobotę. Z samego rana na stawach w Starej Wsi rozpoczną się zawody wędkarskie. Przed godziną 8 wyruszy także pieszy rajd różany. W tym dniu zaplanowano również rajd rowerowy oraz organizowaną przez Fundację Bezmiar wyprawę Nordic Walking. Od 18 będzie także możliwość zwiedzania końskowolskich zabytków pod opieką przewodnika. Niedzielne uroczystości rozpoczną się południową mszą świętą w kościele parafialnym. Oficjalne otwarcie Święta Róż organizatorzy zaplanowali na godzinę 13. Oprócz wystawy wielu różnorodnych odmian róż, zebrani na końskowolskim rynku będą mogli posłuchać występów zespołu Cud nad Wisłą, Orkiestry Dętej Gminy Końskowola oraz chóru Pokolenie. Podczas wydarzenia tradycyjnie zostanie wyłoniona najpiękniejsza róża. Konkurs przeprowadzi Polskie Towarzystwo Różane. Swoją faworytkę wśród zaprezentowanych odmian wyłoni także publiczność.
Marzysz o czystym i zadbanym aucie? Zapraszamy do naszej nowo otwartej myjni samochodowej Artmag w Puławach. Jeszcze lepszy sprzęt, jeszcze lepsza jakość. Oferujemy autodetailing, mycie automatyczne, mycie ręczne, pranie tapicerki, pranie dywanów oraz przygotowanie auta pod sprzedaż. Przyjedź, przekonaj się sam. Myjnia Artmag, Puławy, ulica Składowa. Zapraszamy również na naszą stronę na Facebooku.